Autodrom w Sosnowcu, dwupoziomowy tor kartingowy. Ze mną Piotrek Przybylik, właściciel. Skąd taki pomysł na dwa poziomy?
Stosunkowo nieduża powierzchnia hali, no i duża dawka wrażeń, która ten drugi poziom wyzwala w uczestnikach. Wyjeżdżasz na drugi poziom i masz możliwość spojrzenia na pozostałych uczestników wyścigu z góry, mimo że tam jeszcze czas nie jest do końca wykręcony taki, jak powinien być. No, coś niesamowitego. Wyjazd, specjalnie profilowana nawierzchnia, specjalnie profilowane zakręty.
Jakimi wózkami tutaj jeździmy?
Wózki to są Sodi GT2, bardzo sprawdzony model, bardzo wytrzymały jak na nasze moce. Napędza je jednostka Hondy 270 cm. Po specjalnych modyfikacjach autorskich wyciągnęliśmy z tych wózków ponad 13 koni.
13 koni to jest dość dużo jak na amatorski tor.
To jest bardzo dużo, większość torów używa wózków 6,5 konnych, czasami zdarzają się 9-konne, natomiast u nas jeździmy 13-konnymi wózkami. Trzeba pamiętać o tym, że żeby wyciągnąć pełni mocy i wrażeń, fajnie się pobawić, fajnie się pościgać taką mocą, trzeba mieć przyczepność, trzeba mieć warunki. U nas jest specjalnie przygotowana nawierzchnia, specjalne ogumienie, gdzie siadając do wózka 13-konnego można rzeczywiście wyciągnąć pełnię mocy z niego, pełnię prędkości. U nas na torze wyciągamy prędkości około 70 km na godzinę, no do 70 km na godzinę oczywiście. To są bardzo duże prędkości, biorąc pod uwagę to, że siedzimy tutaj 2 cm nad nawierzchnią.
Emocje na pewno są. Autodrom w Sosnowcu, tu można kręcić czasy do KIA Lotos Race, tu można zobaczyć jak w Monte Carlo, do góry i w dół. Na autodromie w Sosnowcu.